Dzisiaj mam wrażenie, że zebraliście wszystkie możliwe nagrody. Co sobie pomyślałeś, słysząc właśnie, że wygrywacie?
Słuchaj, ja wyglądam tak, bo przyjechałem prosto z teatru i nie zdążyłem przejść, przed spektaklem przyjść się przebrać, więc wyglądam tak, mam buty do e, wyprowadzania psa, więc ja usłyszałem wchodząc tu, dostaliśmy kilka nagród, dostaliśmy nagrodę za TikToka. Ja sobie myślę, no jaja ogromne, bo ja nie mam TikToka, a dostaliśmy nagrodę za trend na TikToku, ja dostałem, więc e, byłem e, trochę w szale. Oczywiście na koniec odebraliśmy nagrodę za polski serial roku i powiem ci szczerze, że czuję ogromną dumę. Czuję ogromną dumę, że w Polsce się robi takie seriale. Oczywiście cieszę się, że jestem częścią serialu tysiąc sześćset siedemdziesiąt, bo uważam, że wyszedł super i naprawdę jest to dla mnie zaszczyt, że w nim zagrałem, ale cieszę się, że dla widzów i dla środowiska powstaje taka nagroda jak ta, gdzie w końcu docenia się seriale, bo naprawdę możemy być w Polsce, mamy być z czego dumnymi e, i nie mówię tylko o serialu tysiąc sześćset siedemdziesiąt, w którym zagrałem, ale także Informacja zwrotna, Emigracja X D, czy Infamia fantastyczna. Kurde, ludzie robią w Polsce w serialach kapitalną robotę i super, że powstaje taka nagroda.
Jak myślisz, dlaczego ten serial tak przykuł uwagę wielu osób?
Kurczę, przede wszystkim dlatego, że jest to niezła komedia po prostu. To nie jest serial, który miał dzielić, to nie jest serial, który miał mieć jakąś poprawność polityczną. Czy jest wszystko w porządku, jestem w kadrze i mnie słychać, bo poprawiacie to, ale e, po prostu uważam, że to jest naprawdę uczciwie zrobiona komedia.
Uczciwie, a co, co się kryje właśnie za, za tym uczciwie? To znaczy, e, no, z jednej strony mamy pewną historię, ale mamy też aktorów. Czy mieliście wpływ na tą historię, na to, co było pokazywane w tym serialu?
Słuchaj, to był tak świetny scenariusz, że czytało się jak książka. Ja pamiętam, jak e, poleciałem do Korei na festiwal z takim filmem Sonata i nie mogłem zasnąć, bo różnica stref czasu, i zacząłem to czytać jak książkę i śmiałem się w głos. To było fantastyczne. A dlaczego uczciwie? Po prostu dlatego, że to było, jest trochę poczucie humoru po bandzie i nie ma tam kompromisów, to jest po prostu takie, jak zostało napisane, takie, jak czuliśmy i nie było tam łagodzenia, że a, może ktoś nie zrozumie, może coś. Daliśmy totalnie, pojechaliśmy po bandzie, zagraliśmy to, co napisał świetnie Kuba Różyło, scenarzysta, i okazało się, że warto podjąć czasem takie ryzyko.
Szczerze, mam wrażenie, że ja pamiętam to, ten moment, kiedy ja sięgnąłem po ten serial, cho- chociaż zrobiłem to z dużym oporem, bo pomyślałem sobie, znowu coś historycznego, e, stare dzieje, po co to w ogóle odgrzewa, odgrzewać, e, a jak zacząłem oglądać pierwsze odcinki, to utkwiła mi też ta, e, w pamięci taki moment, kiedy e, próbował otworzyć drzwi i nie mógł ich otworzyć, dlatego że uderzał drzwiami o swoją żonę, która leżała krzyżem.
Tak. E, tak, ale jest to tylko jedna z wielu fantastycznych scen. Naprawdę Bawi mnie ten serial też, też mam wiele ulubionych scen i cytatów, ale tak jak powiedziałem, jestem naprawdę mega dumny, że mogłem być częścią tego fantastycznego przedsięwzięcia.
No właśnie, i gdybyśmy chwilę się zatrzymali na tym, że mogłeś być. Jak wyglądał casting? Jak trafiłeś w ogóle do, do tego serialu?
Wiesz co, ja na casting trafiłem bardzo późno, bo te castingi już na mieście się słyszało, że trwają od wielu miesięcy. Trafiłem na casting do zupełnie innej postaci i zapytano mnie na castingu, a możesz się nauczyć jeszcze takiej postaci księdza? Ja mówię, no mam chwilę, no to się naucz.
Czyli kogo miałeś grać?
E, miałem grać starszego brata, ale którego po prostu świetnie zagrał Michał Balicki, a ja się jakoś odnalazłem w tym księdzu. Później dopiero przeczytałem scenariusz i się okazało, że ta rola jest po prostu fantastyczna. E, no i cieszę się, że tak się to ułożyło.
Jakie miałeś zadanie w takim razie na, podczas tego castingu?
E, wiesz, to na pierwszych etapach castingu e, pamiętam, że były jakieś zadania do improwizacji. Jak się później okazało, to były takie testy na poczucie humoru, a w kolejnych etapach castingu, no były to już po prostu sceny. Ja pamiętam, że grałem scenę, w której e, bracia po raz pierwszy od dziesięciu lat ze sobą rozmawiali. Jeden prosi drugiego o to, żeby udzielił mu ślubu, a ten czuje, że może się na...
A czy możesz w takim razie przed kamerą tą scenę sobie przypomnieć, tą castingową?
E, ja ją bardzo dobrze pamiętam, bo w ogóle wyszła bardzo podobnie, e, została zrealizowana w serialu. E, I jeżeli ktoś jej nie pamięta albo ktoś chce zobaczyć, no to odsyłam na Netflixa, bo tam jest cały serial. E, po prostu staram się e, pielęgnować tego swojego ojca Jakuba na moment, jak wejdę na plan. Cieszę się, że można to już powiedzieć, że Netflix w uznaniu dla widzów serialu, dla fanów, którzy tak bardzo ten serial pokochali, zdecydował się zamówić drugi sezon, więc ja też e, zbieram siły na to, żeby ojciec Jakub rozkwitł w drugim sezonie.
Czy spodziewaliście się tego, nagrywając e, odcinki? Czy już mieliście takie przeczucie? No bo tworząc chyba widzicie, na jakim to jest poziomie humoru, e, aktorstwa.
Tak, myślę, że chyba każda osoba z ekipy, mówię od statystów po Bartka Topę, który zagrał fenomenalnie Jana Pawła, e, mieliśmy poczucie, że robimy coś wyjątkowego, e, ale chyba sukcesu na tak ogromną skalę się nikt nie spodziewał. Myślę, że to jest jakiś surrealizm, to, co się wydarza. Ja w ogóle, e, mimo tego, że zagrałem wcześniej w jakichś filmach czy serialach, to nigdy nie byłem rozpoznawany, przeważnie też wyglądałem zupełnie inaczej niż już jeszcze w tym, co wychodzi, a tutaj e, nagle znaleźliśmy się w centrum uwagi e, i trzeba się było te, też w takiej rzeczywistości odnaleźć, ale życzę każdemu aktorowi i aktorce, e, żeby doświadczył kiedyś takiego zainteresowania na podstawie czegoś, e, z czego jest się po prostu mega dumnym i co jest zajebistym serialem.